Witajcie w moim kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam, czym karmię moje kury i jak je karmię. No, znowu mi się coś robi. No ale tutaj jest, zaraz Wam powiem zresztą. Właśnie tutaj wsypiemy. Tam fajans jest, ale poczekajcie chwilę. Dobra, zaraz sobie damy. Ale tutaj widzicie, kurki się zebrały. Proszę, Klo, proszę, proszę. Jeśli jesteś taka głodna, kukurydzę wzięła. I tyle. Fajans na mnie poluje. A dziewczynka chce jeść. Lecz zaraz wam dam i nie pożałujecie. Kleo! Kleo ma już 7 miesięcy. Jest dużą kurką. Tutaj idziemy sobie nasypać, a już wam mówię, jaki ma skład. To jest pasza, pasza dla kurniosek oraz kukurydza. Ta zielona nóżka chce i patrzy tak. Tyle jedzenia im daję. No pa, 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 zielona nóżka. A z wami też się już będę powoli żegnać. Jeszcze zobaczcie sobie. No więc myślę, do zobaczenia w kolejnym filmie.